Dzień dobry. Witam wszystkich, którzy tutaj dotarli, ponieważ no, mamy w tym momencie taką sytuację, jaką mamy. Szukałam alternatywnych sposobów, w jakich mogę się z Wami skontaktować. No i pomyślałam, że może co jakiś czas będę nagrywać dla Was taki filmik odnośnie tematyki, która być może jest w tym momencie dla Was aktualna. No bo w tym momencie mamy epidemię koronawirusa. Siedzisz teraz w domu, włączyłeś ten filmik, a to oznacza, że za chwilę dowiesz się, w jaki sposób radzić sobie z różnymi trudnymi emocjami. Szczególnie dzisiaj chciałam poruszyć tematykę złości i gniewu, która rzeczywiście może się teraz u nas pojawiać, podobnie jak inne emocje, ale myślę, że to może być jedna z takich emocji, która pojawia się najczęściej. No bo jesteśmy w tym momencie zamknięci w czterech ścianach z osobami, które dobrze znamy, których znamy zalety, ale których znamy też wady i często te wady powodują w nas no, naprawdę różne emocje. Często jest to właśnie złość, wkurzenie, gniew i często mamy tego dość. To nie znaczy, że nie kochamy tych osób, ale po prostu też łatwo nam wyrażać nasze emocje wobec osób, które są nam bliskie, które znamy, bo wtedy nie musimy przed nimi nikogo udawać. No i łatwo o taki konflikt, łatwo o wyrażenie tej, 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 tej energii, którą daje nam złość i gniew, w sposób trochę nieadekwatny, która będzie nawarstwiać kolejne konflikty albo doprowadzi nas do wewnętrznych konfliktów. O tym powiem kawałek dalej. No więc wyobraźmy sobie taką konkretną sytuację, że ktoś nam, nas czymś zdenerwował. Oczywiście każdego z nas denerwuje coś innego, ale ja wymyślę taki, powiedzmy w miarę neutralny przykład, że ktoś nas zdenerwował, bo wziął naszego laptopa, na którym mieliśmy już jakąś naszą pracę rozpoczętą, więc wziął tego laptopa, poprzestawiał nie wiadomo co, my jeszcze nie wiemy co, ale zobaczyliśmy i już w tym momencie po prostu zalewa nas taka fala wkurzenia, zdenerwowania i byśmy tę osobę po prostu rozszarpali. I czujemy to w tym momencie tak bardzo mocno. I co my co zrobimy? Możemy, najczęściej zrobimy coś takiego, że albo tą osobę zaatakujemy, albo obrazimy się, wyjdziemy, trzaśniemy drzwiami, albo jeżeli jesteśmy taką osobą, która chce uchodzić za kogoś bardzo dobrego, grzecznego, zwłaszcza w swoich oczach, możemy powiedzieć, możemy powiedzieć, nic się nie stało, jest w porządku, jest okej, możemy to powiedzieć wobec kogoś, ale co gorsza, możemy to powiedzieć wobec siebie i rzeczywiście przestać czuć jakąkolwiek emocję, przestać czuć, że czujemy, może to jest bardziej adekwatne określenie, i wszystko wyprzeć.
Bo złość czy gniew, ja? Nie, ja się nie złoszczę, ja, ja jestem ponad tym. Taki żarcik. Generalnie nie warto tego robić, bo wyjdzie to w inny sposób, o tym powiem też w dalszej części filmiku. No i zastanówmy się w takiej typowej sytuacji, co byłoby takim dobrym, adekwatnym sposobem na poradzenie sobie z tą sytuacją i tysiącami innych sytuacji, które będą nas spotykać w życiu. I jeżeli jesteśmy rzeczywiście taką osobą temperamentną, jeżeli mamy tendencję do wybuchania albo jesteśmy po prostu cholerykiem i od razu się w nas zagotuje i mamy ochotę zwymyślać tą osobę, krzyczeć na nią i zrobić kolejną awanturę, no to dobrze jest w tym momencie wyjść z tego pomieszczenia, gdzie znajduje się ta osoba i wejść sobie do swojego pokoju czy do jakiegokolwiek innego pomieszczenia, najlepiej zamknąć się i tam sobie chwilę posiedzieć ze sobą. Jak już się tam znajdziesz, zamkniesz się, to wtedy uświadom sobie, co się dzieje z tobą, co czujesz. Jeżeli jesteś zły, przyznaj, że jesteś zły. Jeżeli jest ci smutno czy przykro, przyznaj, że jest ci przykro i smutno. Jesteś wkurzony, powiedz sobie, jesteś wkurzony, że jesteś wkurzony w tym momencie. Nie ukrywaj tego przed sobą. I co? I oddychaj. Bardzo głęboko oddychaj, bo wtedy to lepiej poczujesz. Bo w sytuacji, kiedy czujemy niechcianą emocję, której nie chcemy czuć, mamy tendencję do spłycenia oddechu. Wtedy czujemy ją owszem mniej, ale ona w nas jest, ona w nas zostaje i ona się nie rozpływa. W związku z tym kiedyś to wyjdzie, kiedyś w jakiś sposób to wyjdzie i prawdopodobnie w gorszy, niż gdyby wyszło teraz. Więc przyznaj się do tego i oddychaj. Gdy już poczujesz, że jest ci troszeczkę lepiej, no to zajmij się jakąś czynnością, która cię pochłonie. Na przykład możesz włączyć sobie jakąś muzykę, którą lubisz, albo, nie wiem, porysować, zagrać w jakąś grę, zrobić coś, co cię pochłonie, tak chwilowo dość mocno. I w tej sytuacji prawdopodobnie za jakiś czas powinno ci to wzburzenie emocjonalne troszeczkę minąć. Kiedy już czujesz, że jesteś w stanie rozmawiać z tą drugą osobą i masz też takie przekonanie co do tej drugiej osoby, że ona będzie w stanie z tobą rozmawiać i nie pojawi się znowu fala tej złości, no to możesz jak najbardziej to zrobić. I oczywiście warto tutaj sobie rozróżni-, rozróżnić, kiedy warto to zrobić, a kiedy nie, no bo jeżeli pokłóciliśmy się o jakąś błahostkę, bo ktoś, nie wiem, położył jakieś naczynie w miejscu, w którym nie lubimy, żeby ono stało, no to może to nie jest tak bardzo warty problem dyskusji. No ale jeżeli stało się coś, co nas rzeczywiście zabolało, zraniło lub mocno zdenerwowało, warto to przedyskutować.
I teraz, jeżeli tego nie zrobimy, co się stanie? Chwilowo uspokoiliśmy emocje, możemy tego nie zrobić, ale jest spora szansa, jeżeli to jest coś ważnego i coś, co pojawia się co jakiś czas, że będzie wracać ta sytuacja ciągle. No i w końcu prędzej czy później trzeba będzie coś z nią zrobić. No więc przechodzimy do rozmowy z tą osobą na ten temat. Jak tego nie robić? Nie robić tego w ten sposób. Ty zawsze mi to robisz. Nigdy nie mogę na ciebie liczyć. To jest twoja wina, to zawsze jest twoja wina. Jesteś taki głupi, nigdy nic z ciebie nie będzie, zawsze mnie zawodzisz. Albo nie przezywać, nie przeklinać, nie bić i tym podobnie. Dlaczego? No ponieważ jeżeli to zrobimy, to ta osoba poczuje się zaatakowana i prawdopodobnie odda nam tym samym, czyli zaatakuje nas również po to, aby się bronić lub się obrazi. Czy to rozwiąże nasz konflikt? Chyba nie. Zatem co możemy zrobić? Zamienić ten język ty, który Wam przed chwilką przedstawiłam, na język ja. Jak chodzi o język ja, no to myślę, że w wielu klasach już miałam zajęcia odnośnie dobrej komunikacji, no i przedstawiałam Wam, w jaki sposób i co to w ogóle jest ten język ja i w jaki sposób go używać. Ale przypomnę to jeszcze raz. Język ja jest to takie coś, <laughs> czego możemy użyć, kiedy chcemy rozwiązać jakąś trudną dla nas sytuację. I polega on na tym, żebyśmy we własnym imieniu powiedzieli o swoich uczuciach, wskazali sytuację, która te uczucia powoduje i poprosili o zmianę lub powiedzieli o naszych oczekiwaniach wobec tej drugiej osoby. No i jak możemy to zrobić? Pierwsza rzecz, mówimy o uczuciach. Wracamy do sytuacji z laptopem. Uczuciach. Jestem zła, albo jest mi smutno, jest mi naprawdę przykro i jestem na ciebie wściekła. Druga część komponentu języka ja. Mówię o tym, co mnie zdenerwowało, co spowodowało moją emocję, moją złość. Wskazuję na powód. Mówię, kiedy ty bierzesz bez pytania moje rzeczy, mojego laptopa. Tutaj jasno wskazuję przyczynę. Mamy już dwie części, dwie składowe języka ja. No i w ostatniej części wskazuję na swoje oczekiwania. Proszę cię, żebyś więcej tego nie robił. Jestem zła, kiedy bierzesz mojego laptopa bez pytania. Proszę cię, żebyś więcej tego nie robił.
Czy mówiąc w ten sposób będę prowokowała jakąkolwiek kłótnię czy awanturę? Chyba nie. Widzicie chyba jasną różnicę między mówieniem językiem ty, obwinianiem kogoś i obrażaniem, a powiedzeniem czegoś, biorąc odpowiedzialność za swoje uczucia i wskazując jasną przyczynę tych uczuć. Oczywiście nie można tutaj oszukiwać i mówienie czegoś na zasady, gdzie mm, jest mi przykro, że jesteś takim idiotą, nie przejdzie. Totalnie nie przejdzie, to nie będzie język ja, bo on nie zakłada obrażania nikogo. Także myślę, że mamy go omówionego. I oczywiście nie gwarantuję Wam, że ta druga osoba od razu zareaguje jak anioł i się dogadamy i będziemy żyć w niebie, no bo my jesteśmy odpowiedzialni tylko za siebie i nie jesteśmy w stanie przewidzieć tego, co zrobi ktoś inny. Może zrobić tak naprawdę wszystko. Więc nie ma tu żadnej gwarancji, ale na pewno daje nam to większą szansę na rozwiązanie danego sporu niż w sytuacji, gdybyśmy obrażali się, kłócili się, czy też mówili, że zupełnie nic się nie stało. No a wyobraźmy sobie, że mamy taką osobę, która y, zupełnie nie przyjmie tego, obrazi się, albo powie, że nią manipulujemy, albo cokolwiek innego i nie będzie chciała się z nami dogadać. Wówczas odpuść sobie, nie masz na to wpływu, nie masz wpływu na wszystko. Jeżeli nadal czujesz złość, no to po prostu zajmij się jakąś aktywnością fizyczną, zacznij ćwiczyć, kup sobie gruszkę bokserską i w nią uderzaj od czasu do czasu. To też świetnie pomoże Ci rozładować złość. Zajmij się sztuką, zacznij rysować coś, co jest w Tobie, coś, co wyrazi Twoje emocje. Przyznaj się do tego, no i rób z tym różne adekwatne rzeczy. Bo możesz, owszem, się do tego nie przyznać, możesz to stłumić, ale zapewniam Cię, że w jakiś sposób to wyjdzie, bo nic nie ginie. W jaki sposób to może wyjść? Może to wyjść naprawdę w bardzo różny sposób. Wszyscy jesteśmy różni, każdy z nas może zareagować inaczej. U kogoś może pojawić się nastrój depresyjny ze względu na tłumioną złość, u kogoś mogą pojawić się lęki, ktoś inny może wyrażać bierną agresję wobec osoby, która go zdenerwowała, lub wobec zupełnie innych osób, bo gdzieś to musi znaleźć ujście. Co to jest ta bierna agresja? Na przykład pokłóciłam się z kimś, nie powiedziałam mu, o co chodzi, udaję, że wszystko jest okej, ale za miesiąc umówię się z tą osobą i tak jakoś spóźnię się pół godziny na spotkanie, a niech sobie czeka, no, zasłużył przecież. Mogę to robić zupełnie nieświadomie.
Mogę o tym nie wiedzieć, że to robię, ale będę to robić. Mogę również stosować jakieś docinki, rozmawiając z tą osobą, ośmieszać ją jakoś przy kimś. W różny sposób mogę to robić. No i to myślę, że tak w perspektywie długoterminowej no zniszczy tą relację prędzej czy później, więc lepiej wyrażać emocje wtedy, gdy jest na to czas. Także myślę, że tym chciałam się dzisiaj z Wami podzielić. Oczywiście złość i gniew to nie są jedyne trudne emocje, które mogą się pojawiać teraz w czasie pandemii. Życzę Wam dużo siły w tym czasie. No i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.